Co można zrobić z tego, co mamy w spiżarce? Czyli co można zrobić z puszki kukurydzy? W tym wypadku dwie puszki kukurydzy powinny być w zalewie. Te akurat były niemal całkowicie odcedzone, bez płynu, a tutaj płynu trochę być musi. Zatem dolewam nieco wody, czy zimna, czy ciepła, nie ma znaczenia i już mówię, co to będzie. Będzie to tajska, oryginalna tajska potrawa. Placuszki kukurydziane w sosie kwaśno-słodko-pikantnym. Zatem na razie kukurydza i woda. Kukurydza z puszki, czyli zmora wielu naszych sałatek domowych, czy też pizz. Tak jest, do pizzy w Polsce dodaje się często kukurydzę z puszki, co jest okropne. Ale z takiej kukurydzy, jak zaraz zobaczycie, da się zrobić coś naprawdę ekstra. Co wyjąłem z tej plastikowej puszeczki? Tajską czerwoną pastę curry. Bo korzystam wyłącznie z tego, co mam w spiżarce, w lodówce i pod ręką. I tak się składa, że mam to, co trzeba do tego dania. Po co ta woda? Ano po to, by ta pasta tutaj nie była w grudkach, by ją rozpuścić, by ona objęła swoim smacznym całunem całość kukurydzy. Teraz sos. Słodko-pikantny, mówiąc w skrócie, bo jeszcze kwaśny należałoby dodać. Kwaśny dlaczego? Dlatego, że jego podstawą jest ocet. Ocet ryżowy. Można taki sos kupić w gotowych słoiczkach, ale po co kupić, po co wychodzić z domu, skoro można to zrobić samemu. Zatem ocet w środku i teraz do tego dodajemy tyle cukru. Proporcje są takie: sto dwadzieścia pięć mililitrów octu, sto gramów cukru. Zwykły cukier. Ja wiem, że tego cukru jest potwornie dużo, ale też ten sos jest niezwykle intensywny i trzeba go będzie używać jedynie odrobinkę. On jest bardzo ekstraktywny i bez żadnych konserwantów, sztucznych dodatków, e, takie jakie znajdują się w gotowych tego typu sosach. Zatem mamy słodycz i mamy kwas. Teraz potrzebujemy ostrości, chili. Miałem je, miałem je w domu, nawet nie mrożone. E, one są kupione ładnych parę dni temu, czekały na swoją kolej, właśnie się doczekały i pewnie bardzo się cieszą. Co trzeba teraz zrobić? Trzeba mianowicie te papryczki naciąć wzdłuż, wyjąć z nich pestki i pokroić w plasterki.
Kolejne dwa składniki. Czosnek oraz nieco soli. Mam dwa w jednym. Już wam pokazywałem tę genialną konserwę przy poprzednim gotowaniu. Mianowicie hiszpański apelacyjny fioletowy czosnek, posiekany i konserwowany przy pomocy soli. Zatem dodajemy go troszkę. No troszkę. Mniej więcej trzy ząbki. I co teraz trzeba osiągnąć? Trzeba mianowicie sprawić, by mniej więcej trzy czwarte płynu zniknęło. Chodzi o to, by tutaj zrobił się niemal ciągnący sos, bardzo gęsty. Zatem mamy dwa wyjścia. Albo trzymać to tak długo, aż prawie cały ocet odparuje i cukier zamieni się w coś bardzo gęstego, ale mamy drugie wyjście, bo kiedy zdecydujemy się na to pierwsze, tego sosu będzie niezwykle mało. Możemy zatem całą rzecz przyspieszyć. W jaki sposób? Mąka kukurydziana albo ziemniaczana, to jest ziemniaczana, coś, co służy do zagęszczania wielu azjatyckich potraw. Odrobina wody, trzeba to dokładnie wymieszać. O, tak. Wody bardzo niewiele i to, kiedy się zagotuje, całość zagęści. To jest mój zapas domowy pasty curry. Dlaczego ja mam tego tyle? Dlatego, że uwielbiam gotować po tajsku. Jak wiecie pewnie, nie jestem kucharzem, choć tak mnie wszyscy nazywają. Kuchnia to moje hobby. Ale akurat jedyne miejsce na świecie, w którym uczęszczałem do kulinarnych szkół, to Tajlandia właśnie. Miałem tam kursy zakończone całodniowym egzaminem. Pod okiem dwóch srogich pań profesorek musiałem ugotować kilkanaście tajskich dań. Tych placuszków ani tego sosu w programie nie było, no ale człowiek przecież musi się kształcić całe życie, więc nauczyłem się to robić później. Zobaczcie. To jest bardzo kwaśne, bardzo ostre, dla Tajów nie aż tak bardzo. To jedna z najostrzejszych kuchni na świecie i przede wszystkim ciągnie się odpowiednio. To jest domowa odpowiedź na te wszystkie sosy, które za ciężkie pieniądze możemy kupić w supermarketach. A przecież można to zrobić samemu. Tak, to ma wystygnąć. To spoczywa w lodówkach, to się je na zimno. Zatem teraz placuszki.
Mamy tutaj tylko kukurydzę, mamy tutaj pastę curry. Co jest w tej paście curry? No między innymi czerwone papryczki chili, liście lemonki kafir, galangal. To jest bardzo aromatyczne. Nawet po otwarciu można coś takiego przez wiele miesięcy w lodówce przechowywać. No, z taką pojemnością przetrzymałbym oblężenie Leningradu nawet, choć u mnie to idzie bardzo szybko. Naprawdę, zawsze to mam. Co jeszcze? Trochę soli, no i coś, co całość zwiąże, coś, co będzie tego spoiwem. Tym spoiwem w wypadku placuszków, bo o nich tu mowa, jest zawsze mąka. Jaka mąka? W Tajlandii najchętniej ryżowa, ale można również użyć zwykłej mąki pszennej. I ile jej trzeba dodać? No powiem, nie wiem. Tyle, ile zabierze. Chodzi o to, by z tego dało się formować coś, co następnie ma być w głębokim tłuszczu smażone. W woku rozgrzany olej, zwykły olej roślinny. I teraz trzeba wziąć łyżkę, tę łyżkę w gorącym oleju zanurzyć i pierwszy placek. Będziemy sprawdzać, czy ciasto jest odpowiednio gęste, czy rzecz się nie rozpadnie. Chyba jest ok. Ten straszliwy dylemat. Za dużo mąki, rzecz za twarda. Za mało mąki, rzecz będzie się rozpadać. Ale mam wrażenie, że jest to idealnie trafione. Teraz w kwarantannie, w czasach zarazy, król Bawarii, też to widziałem w internecie, przebywa w Niemczech i spędza czas zarazy w bawarskim hotelu. I co tam dla niego gotują? No jeśli przyjechał ze swoimi kucharzami, to pewnie podobne rzeczy jak my. Królu złoty, golonki zostaw na później. Od nich strasznie się przybiera na wadze. Więc jedzmy rzeczy, od których kałdun tak straszliwie nie rośnie. No ja wiem, czy od tego rośnie, czy nie. Zobaczymy to za kilka, albo i nie daj Boże, kilkadziesiąt dni. Sytuacja wygląda następująco. Część placuszków się smaży, część, jak wszystko, co jest smażone w głębokim tłuszczu, odcieka na ręczniku papierowym, a część już lekko przestudzona jest na półmisku. I wydaje mi się, zważywszy na to, że tu jest kilka tylko składników, a przecież kukurydza w puszce naprawdę nikomu nie kojarzy się dobrze, więc zważywszy na to, jeszcze raz powiem, są chwile, gdy odosobnienie wydaje się rzeczą zbawienną. Dlaczego?
Dlatego, że nie trzeba się dzielić. Jezu, jakie dobre. Widzieliście, zrobione tu, przed chwilą. Najlepsze tajskie smaki. Mm.